No i zabieramy się za robotę. Do tego salcesonu czarnego użyję pół głowy, 3 serca, 3 ozory, jedną golonkę, dwie nerki i około kilograma skór. Skóry jeszcze będą na podgardlu, na głowie i na golonce. Zaczynamy od nerek, bo je trzeba obczyścić. Czyli przecinamy na pół, jeszcze raz na pół i wycinamy te żyłki, błonki, tłuszcze. Po oczyszczeniu nerek koniecznie trzeba je namoczyć w zimnej wodzie jakieś 2 godziny, zmieniając wodę 2-3 razy. Dopiero potem wrzucimy je do peklowania. Następnie bierzemy się za skórę. Tę skórę od razu możemy sobie pociąć na takie paski, które będą potem dobrze wchodziły do maszynki. Czyli takie opaski spokojnie, ładnie będą się mieliły. Teraz te skóry będą leżały w lodówce. Należy je tak na oko posolić, wymieszać potem i do lodówki na 3 dni, bo 3 dni będzie peklowane reszta mięsa. Solanka będzie 10%, czyli tutaj mam 4 litry wody i dodam 400 gram peklosoli, takiej sklepowej, wymieszanej pół na pół z zwykłą solą, czyli 200 gramów tej peklosoli i 200 gramów zwykłej soli. Można użyć samej tej peklosoli, ale te mięso się dobrze zapekluje pół na pół solą. Także stężenie 10%. Wrzucamy sól i dobrze musimy to rozpuścić. Teraz umieszczamy te mięsa w jakimś dużym pojemniku. W miarę zapełniamy takie miejsca, luki. Podgardle też będzie peklowane, bo jest bardzo ładnie przerośnięte mięsem. I teraz zalewamy to solanką, dopóki nie przykryje ładnie tego mięsa.
Mięso nam będzie wypływało, także musimy przydusić jakimiś takimi talerzykami i będzie dobrze. Nerki wrzucę dopiero za jakieś 2 godziny po trzykrotnym płukaniu i tak to zostawiamy w lodówce albo na zewnątrz, jak mamy właśnie taką teraz temperaturę 5-6 stopni na 3 dni. Mięso się zapeklowało, teraz trzeba dobrze wymoczyć i wypłukać. No i teraz parzymy, to zrobię w dwóch garnkach. W jednym te produkty, które potrzebują długo czasu, żeby były sparzone, czyli głowizna, golonka, serca, ozory. W drugim podgardle, nerki i skóry, które potrzebują mniej czasu. Tutaj dodam jeszcze łyżkę soli, żeby nie zrobiło się to mięso jałowe, żeby woda nie wyciągnęła soli. Tutaj nie dodaję nic, bo skóry były solone i niepłukane. Teraz dodajemy po jakieś dwa listki laurowe, kilka ziaren pieprzu do każdego naczynia i po kilka ziaren ziela angielskiego. Zalewam gorącą wodą z kranu. Ten garnek z podgardlem będzie podgrzewany do temperatury maksymalnie 85 stopni, z tego względu, żeby nie roztopić tłuszczu na podgardlu. I wystarczy jakieś 20 minut na pół twardo, pół miękko to podgardle. Nie trzeba więcej. Tak samo nerki też potrzebują z 20 minut. Skórki trochę będą dłużej, do 40 minut w tej wodzie. Ten garnek będzie podgrzewany do 95 stopni, ale nie gotujemy. Czyli tutaj jest golonka, głowizna, ozory serca. I tutaj przykładowo golonka i głowizna będzie potrzebowała około 2 godzin, serca około godziny, ozory z godzinę, z półtorej godziny. Ale nie gotujemy, na granicy gotowania. Teraz po parzeniu musimy najpierw oddzielić ten tłuszcz ze skórami z golonki i łba. Także odcinamy samą skórę z tłuszczem. I tę skórę z tłuszczem tniemy na paski, takie żeby nam się do maszynki zmieściły i one wylądują na tych skórkach, co były parzone oddzielnie.
Teraz oddzielamy samo mięso od kości, tak żeby nie było żadnych chrząstek. Teraz te mięsa z golonki i łba kroimy na kawałki, żeby zmieściły się w maszynce. Tak samo ucho też pójdzie do mielenia razem z tym mięsem. Mięso pokrojone. I tak teraz wszystko musimy sobie zważyć, żeby wiedzieć, ile dodać przypraw, a szczególnie na tym etapie ile dodać czosnku. Ja tutaj mam tego wszystkiego 5 kg, a na kilogram dodamy czosnku jakieś 2 gramy maksymalnie. I teraz taki duży ząbek czosnku waży około 5 gramów, taki troszeczkę mniejszy waży 3,5, także 8,5 grama, takie dwa ząbki, na to wszystko pójdzie. Mielenie zaczynam od skórek i tego tłuszczu ze skórą, z głów i golonek na oczku 2,7. I właśnie przez to oczko pójdzie też czosnek. Następnie teraz idzie mięso z głowy i golonki i ono będzie grubo zmielone, żeby była taka pośrednia frakcja pomiędzy tymi skórami drobno zmielonymi a innymi podrobami, które będę kroił w kostkę. Także zmielę je na szarpaku. Tak to mięso właśnie wygląda po szarpaku. No i teraz pozostałe podroby, nerki, one tak już były wcześniej pokrojone w takie nieregularne paseczki, kosteczki, jak to lubi. Serca tak samo w taką kostkę nieregularną. Najlepiej sobie najpierw w takie paski pokroić, potem po prostu porobić takie nieregularne kształty. Tak samo ozory też kroimy tak jak pozostałe wcześniej.
No i zostało podgardle. Te podgardle raczej będzie krojone. To zależy, jakie jest tłuste. Te tutaj jest bardzo ładnie przerastane tłuszczem. Gdyby było bardziej tłuste, to kostka troszeczkę mniejsza, centymetr na centymetr. A takie ładnie przerośnięte to pokroję, no w sumie też na centymetr na centymetr około. No i teraz odważymy jeszcze przyprawy. Był już dodany czosnek. Pieprzu dodaję 2 gramy na kilogram, czyli w moim przypadku będzie 10 gramów. Można by było jeszcze dodać z łyżkę na te 5 kg majeranku, ale ja do czarnego nie dodaję, a dodaję gałkę muszkatołową w ilości 0,5 grama na kilogram, czyli 2,5 grama odważamy. Jest trochę więcej, ale to nic, nieznacznie. I to ląduje do farszu. Teraz się zajmiemy wywarem. Wywaru dodaję 15% w stosunku do farszu, czyli tutaj mamy 5 kg, to dodałem 750 ml. To jest wywar z gotowania właśnie tych mięs, zebrany bez tłuszczu, który się potem po schłodzeniu osadza na górze. No i teraz najważniejsze w czarnym salcesonie krew. Akurat świeżej krwi nie mam, bo się skończyła. I zastosuję taką właśnie hemoglobinę suszoną, którą można sobie kupić bez problemu. Tej suszonej krwi dodaję 25 gramów na kilogram farszu, czyli w moim przypadku będzie to 125 gramów. No i teraz trzeba spróbować ten farsz, jaki jest słony, bo przy tym właśnie peklowaniu 10% on będzie już w sumie naprawdę miał trochę soli, ale jeszcze trochę za mało. Tutaj też mamy trochę soli po gotowaniu, ale ja dodaję około takiej łyżki płaskiej, stołowej, no lekko z górką, do tego właśnie wywaru. Wsypujemy krew suszoną i to wszystko blendujemy.
No i wyszła nam taka właśnie zblendowana emulsja. I teraz ja to dodaję, jak wszystko jest dobrze poważone w całości. Gdyby się okazało, że jest za rzadkie, możemy dać bułki tartej. I teraz trzeba dobrze to wszystko wymieszać. No i mamy już w końcu farsz gotowy. Ja to będę nabijał w kątnicę wieprzową, czyli potocznie ślepą kiszkę. A co się nie zmieści, to w osłonkę polamidową. Ale jeśli mamy taką właśnie zaraz po świniobiciu, to musimy ją odwrócić na wewnętrzną stronę i osunąć tutaj właśnie te narośla z tłuszczu. Po prostu odrywamy. I jeśli już mamy obczyszczoną, tyle było tłuszczu, to teraz musimy z powrotem odwrócić tak jak była zewnętrzną stroną na zewnątrz. Przepłuczemy jeszcze parę razy i będziemy nabijali. I teraz, żeby to sobie samemu dać radę, to obcinam sobie taką butelkę po kefirze. Jedna tetrytka. I to sobie zakładam tutaj na ten rant. Zakładamy tetrytkę i za tym rantem mocno ściskamy. I teraz nam to wszystko się ładnie trzyma. Możemy łyżką narzucać. Co jakiś czas pomagamy właśnie, żeby to się nam ładnie wszystko rozmieszczało i ubijamy. Kątnica już nabita, weszło do niej jakieś 2-2,5 kg. I teraz należy ją związać. Ona ma taką zaletę właśnie, że to jest ślepa kiszka. Z jednej strony ma wszystko pozaślepiane, tylko wystarczy z jednej strony związać. Zwiążę to bawełnianym sznurem.
Reszta pójdzie właśnie w te polimidowe osłonki, ale już tego nie będę pokazywał, żeby nie było za długo. No to przyszedł czas na degustację. Zacznę od tego salcesonu w tej osłonce sztucznej. Tak to się prezentuje. Kroimy plaster. No i spróbujemy przykroić ten salceson w kątnicy wieprzowej. Tak to wygląda. Także mamy super salceson. W smaku jest rewelacyjny. Musisz sobie taki w domu zrobić. Nie ma opcji. I to by było na tyle. Cześć.